Witam Was serdecznie! Nazywam się Marta Piaskowy, pseudonim Mara. Zapraszam Was dzisiaj na kręcenie mojego making offu, coveru do piosenki Dody, Szansa, a także mojego kolejnego odcinka, już trzeciego, MaraShow, na moim kanale na YouTube. Wszystkie materiały znajdą się na mojej stronie Mara, na fanpage'u Mara, a także na kanale na YouTube. No i co bym chciała powiedzieć? Co o tej piosence, tak? O tej piosence mogę powiedzieć tyle, że jest to piosenka bardzo pokrzepiająca, która wpłynęła także na moje życie, dodała mi takiego kopa, można powiedzieć. Jestem wielką fanką Dody, którą bardzo pozdrawiam serdecznie, ponieważ uważam, że jest bardzo ambitną artystką i która się wyróżnia, tak jak ja, <laughs> jak widać. Jest moją idolką, ale to nawet teraz nie o tym mowa. Dzisiaj właśnie wykonam cover tego utworu i dla mnie szansą w mojej interpretacji jest taki czas, który jest nam dany, bo czas jest dany tylko raz. I każdy dostaje szansę w życiu i czy ją wykorzysta, czy nie, to już zależy tylko wyłącznie od niego. Dlatego taka klepsydra, która symbolizuje czas, a w niej są jakby diamenty, bo czas jest najlepszym diamentem, jest najcenniejszym, co może być w życiu. Chciałam wam się pochwalić, że dostałam się do Idola. Przeszłam dwa przesłuchania pozytywnie.
Brawo.
Reżyser był bardzo zadowolony, bardzo sympatyczny facet. No i co mogę jeszcze powiedzieć? Aha, 20 grudnia jest kolejny etap i myślę, że będziecie bardzo trzymać za mnie kciuki. Odbędzie się w Katowicach, przy ulicy Słowika Jantala.
O Boże, jaka nazwa.
No, taka widzisz dziwna niestety. <laughs> No i co? Mam nadzieję, że będziecie za mnie trzymać kciuki, bo to będzie dobra reklama dla mnie.
Mamy nadzieję, że wygrasz i przejdziesz do programu już tak głównego.
Oczywiście, chciałabym bardzo wygrać, aczkolwiek dla mnie sukcesem będzie chociaż to, że się dostanę do programu i ktoś mnie zauważy. Niekoniecznie muszę wygrać, bo ja i tak będę dążyć do sukcesu, tak?
Marta też dostała <clears throat> rolę w filmie.
Film nazywa się Friends Forever. Film będzie nagrywany w 2017 roku. Opowiada o trójce przyjaciół, którzy spotkali się po latach. Jest to bardzo fajny film, taki można powiedzieć dosyć ciekawy, głęboki. Niby się troszkę będzie trochę humoru, troszkę będzie też tak...
Może ja powiem, bo to jest mój film.
No to mów. <laughs>
<laughs> Proszę Państwa, <clears throat> Friends Forever to tak jak Marta powiedziała, to jest film, który ma być w 2017 roku kręcony. Opowiada o trójce przyjaciół. Jeden przyjaciel jest bogatym, zamożnym, młodym celebrytą, który osiąga sukces.
To ja tam gram tą postać. I Marta tam gra psychofankę moją.
O ironia, bo zawsze, kurde, ja miałam psychofanów, a teraz ja będę psychofanką.
No, będziesz musiała zagrać moją psychofankę.
No.
Uda ci się?
Oczywiście.
To dobrze.
Szansę znów dostałam, ty ją ciągle masz. O, ciężko. To, wiesz, to szybko idzie, wiesz, Paweł, o co chodzi. Dzięki, Waldek, Boże. To bo wiesz, to musisz tańczyć i jeszcze, wiesz, to szybko idzie i choreografia i wiesz, taniec i... O Jezu, i woda, nie? <laughs> Zdrowie, nie? O Boże! Ale potem się ręka trzęsie, o Boże święty. Jezus Maria. Tak się tworzy sztukę, właśnie tak się tworzy sztukę, no. Oh yeah. Może się rozgrzeje, co? Ćwiczenia trochę zrobię oddechowe albo te, co?
Może szmacianą lalkę? Pokaż, Zademonstruj.
Właśnie, wiesz co? Zrobię te ćwiczenia oddechowe, ale nie mam korka dzisiaj.
To weź tam dalej i pokaż ludziom, co robisz.
Nie będą się śmiać, wiesz.
Nie, dlaczego? To są normalne ćwiczenia aktorskie.
Tak, to są właśnie ćwiczenia oddechowe i tak zwane na rozgrzanie gardła. Zaraz pokażę wam. To tak. To się robi tak, nie? To jest ćwiczenie tak zwana szmaciana lalka. Następnie ćwiczenie. A jeszcze zrobię raz, co?
Pijak.
Pijak teraz.
Tak.
Bo mam na imię Marta Piaskowy. Właśnie nagrywam cover Dody. To tak bardziej dykcja się ćwiczy, nie? Bo to na zajęcia aktorskie się ćwiczy, nie? Wiecie, o co chodzi. Rozgrzewam policzki. To jest właśnie rozgrzewanie mięśni policzków, nie? Żeby one tak pracowały też, żeby tu rozluźnić, tak? Następne, tak w skrócie, bo wszystkie wam nie pokażę. Albo coś takiego. Nie, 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 nie. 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 To jest na rozgrzanie gardła. Albo mruczenie. To jest tak zwane, tu musicie czuć, jak wam drga ta darmowe porady. Boże, będę być nauczycielem śpiewu. Ja się sama uczę, wiecie o tym? Jestem samoukiem. Drganie tych, wiecie, o co chodzi. Muszę chyba drgać, kurczę, te usta. Jezu, ja jestem taka zmęczona. I co dalej? Jakie tam jeszcze było ćwiczenie? Przypomnij, Paweł, uciskanie tak tutaj na przeponę. I tak.
Znaczy to nie było poprawnie tak całkowicie, ale dobra. Jeszcze tak oddechowe coś takiego. Albo takie. Albo tak, albo tak, albo takie. To się rozluźnia kark. To jest moje ćwiczenie, które sobie wymyśliłam, gdzieś tam znalazłam. Jakie tam jeszcze ćwiczenie jest? Na oddech to głównie uciskanie przepony, nie? Ale na przykład w myślach. Raz na wdech, na wydech 3 razy. Na odwrót, na 3 razy w myślach i na raz wydech. Ja tak coś takiego robię tak. Na początku może się kręcić w głowie trochę. Albo robicie coś takiego tak. Liczycie w myślach do 10 i powoli opuszczacie. Na początku mogą być zawroty głowy. Później sobie zwiększacie liczby. I tak, wdech. No i co tam jeszcze? No tak dużo jest tych ćwiczeń ogólnie. Niektóre są śmieszne i w ogóle, nie? Jeszcze takie na usta są takie. Takie coś. Trochę śmieszne. No i no nie wiem, co tam jeszcze może być.
Jeszcze jest coś takiego jak blablanie.
Blablanie, tak. Bla, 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 bla. Bla, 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 bla. Bla, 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 bla. Bla, bla. Tak niby, że prowadzicie rozmowę, ale blablacie. Co tam jeszcze może być? Ja muszę sobie przypomnieć. A, korek. Wkładacie korek, to ja w tej chwili nie mam korka, nie? I zaciskacie tu mocno, żeby te mięśnie tutaj rozluźniły. Albo ja też robię tak, że jak śpiewam, to śpiewam z korkiem i już później mam luźne te i wtedy śpiewam i śpiewam już automatycznie dobrze. Musicie połączyć technikę, słuchać swojego organizmu z tym, z emocjami. O, dobra. Na razie. Ha! Uśmiechnij się, nie jest tak źle, problemy są, lecz zdrowie masz, by rozwiązać je.